Dobrze, prezentacja jest po angielsku, żeby goście z zagranicy mogli w łatwiejszy sposób spojrzeć na te dane. Szczerze mówiąc, przed prezentacją Debory myślałem, że ja mam dużo danych liczbowych, ale po prezentacji Debory już wiem, że tej poprzeczki nie przeskoczę. Natomiast pokażę wam polską perspektywę, perspektywę tego, w jaki sposób polscy zarządzający funduszami inwestują poprzez pasywne narzędzia, tutaj akurat ETF-y, bo przecież inwestują, prawda? Na początek mam do was takie pytanie. Jak myślicie, jak dużo aktywów zostało zainwestowane przez polskich zarządzających funduszami w ETF-y? Czy to było 0, 4, 10, 14, 50, a może 100%? Jakieś pomysły? Usłyszałem 4, 10. Wszyscy mieliście rację, bo tak naprawdę każda z tych odpowiedzi jest poprawna, w zależności od tego, jaki segment rynku analizujemy. Bo jeżeli analizujemy generalnie segment rynku, generalnie, jak dużo zostało zainwestowane w ETF-y, to zobaczymy, że zostało zainwestowane ponad 7 miliardów złotych, co odpowiada mniej więcej 4% aktywów. Jeżeli podzielimy tą grupę badawczą na fundusze PPK oraz pozostałe fundusze, takie tradycyjne fundusze otwarte, to zobaczymy, że fundusze PPK inwestują średnio 10%. Tak więc to jest druga odpowiedź. Jeżeli przejdziemy tylko do analizy samych funduszy, które inwestują w ETF-y, to okaże się tak, że 2/3 funduszy PPK inwestują w ogóle w ETF-y. Później powiem dlaczego. No i około 1/4 w tych funduszy od takich tradycyjnych również inwestuje w ETF-y. Jeśli spojrzymy z tej perspektywy, to mniej więcej co trzeci fundusz inwestuje w ETF-y, a to oznacza, że 2/3, czyli większość, nie inwestuje w ogóle w ETF-y, czyli to jest kolejna trzecia odpowiedź 0. Jeżeli skupimy się też tylko znowu na tych ETF-ach, znaczy na tych funduszach, które inwestują w ETF-y, to zobaczymy, że jeżeli już inwestują w ETF-y, to średnio 14%. Czwarta odpowiedź. A w tej grupie również zdarzają się też fundusze, które inwestują nawet 100% aktywów. I to jest piąta z odpowiedzi, które proponowałem. Szóstą, 50% odpowiem później, chociaż ona jest tak naprawdę zawarta na tym slajdzie. Teraz mam jeszcze drugie do was pytanie. Czy widzicie jakieś podobieństwa odnośnie rynku ETF-ów do rynku na przykład coli? Macie jakieś pomysły? Na przykład, to jest jedno z nich, zdecydowanie. To też można powiedzieć, że ekspozycja na konsumenta. To się wszystko zgadza. Ja dodaję jeszcze jeden punkt statystyczny. Kiedy mówimy cola, myślimy Coca-Cola. Kiedy mówimy ETF, myślimy iShares. I w taki sposób dokładnie rozumują nawet profesjonaliści, nawet polscy profesjonaliści. Jeżeli chcą inwestować w ETF-y, to najczęściej wybierają ETF-y spod marki iShares. Jest to ponad 50%. Resztą tego tortu muszą się podzielić pozostali dostawcy ETF-ów. Skąd się bierze ta siła iSharesa? Jeżeli spojrzymy na te same dane w formie tabelarycznej, ale w podziale na indeksy, to okaże się, że większość aktywów, które zebrał iShares od polskich zarządzających, to są ETF-y na S&P 500 i ETF-y na MSCI World. Dopiero w kolejnych kategoriach zobaczymy, że iShares już może nie mieć tak dominującej pozycji. Więc this is a tip for you, ETF providers, except iShares, show to Polish mutual fund managers that your products on S&P and MSCI World are better than iShares, and maybe you will gain more share on Polish market.
Że produkty są lepsze niż iShares i wówczas większy udział na polskim rynku państwo uzyskają w ten sposób.
Kolejna perspektywa. Jeżeli mówimy o funduszach, jakie kategorie funduszy inwestują w ETF-y, to jeżeli popatrzymy na Polskę, czy to są fundusze obligacji polskich, fundusze akcji polskich, czy fundusze mieszane polskie, to one praktycznie nie inwestują w ETF-y. Dlaczego? W ich opinii po prostu mają wystarczającą ekspertyzę do tego, żeby w sposób całkowicie aktywny inwestować w akcje czy obligacje. Ale jeżeli mają fundusze na rynki zagraniczne, to już częściej w tych funduszach zobaczymy właśnie te ETF-y, w szczególności jeśli mówimy o rynku akcyjnym czy rynku funduszy mieszanym, w tym PPK. Jeśli chodzi o fundusze surowcowe, no to tutaj z uwagi na to, że dosyć często, jeżeli mówimy o funduszach surowcowych, to mówimy często o funduszach na złoto i tutaj często zarządzający aktywnie wykorzystują do tego ETC na złoto albo fundusze ETF na górników złota na przykład. Sorry. Kolejny slajd. Ja tu wcześniej trochę podpowiedziałem, w co tak naprawdę inwestują polscy zarządzający aktywnie. Głównie w indeks S&P 500. Trochę mniej, ale również dosyć sporo w MSCI World i te dwa indeksy stanowią około 40% inwestycji polskich zarządzających. W dalszej kolejności widzimy ETF-y na indeksy z MSCI Europe. Widzimy też złoto, o którym wspomniałem. Widzimy też pozostałe jakby indeksy akcji amerykańskich. Jeżeli sobie popatrzymy na fundusze obligacyjne, to dopiero zobaczymy fundusze denominowane w dolarach o wysokim ratingu inwestycyjnym, a łącznie tych fundusze ETF-y obligacyjne zostało zainwestowane jakieś 16%. Jeśli chodzi o ETF-y czy ETC na złoto i pozostałe surowce, to jest to jakieś tutaj 9%, 75% to są fundusze akcyjne. Ale jeżeli dodamy do tego jeszcze czynnik ESG, to okaże się, że te proporcje się zmieniają. Tutaj jeżeli chodzi o inwestowanie w ETF-y z domieszką ESG, to właściwie niemal połowę stanowią inwestycje w fundusze obligacyjne dla odmiany, drugą część stanowią fundusze akcyjne, ale jak zobaczymy sobie na sumę tych aktywów, to tak naprawdę ta suma aktywów jest naprawdę niska. Na ten moment wynosi około 5% w ogóle jakichkolwiek inwestycji w ETF-y przez polskich inwestorów zagranicznych i z tego, co widzieliśmy z prezentacji Debory, generalnie trend jest taki, że w Europie te inwestycje stanowią co najmniej 20%, natomiast w Polsce to jest cały czas zalążek i pytanie, czy ten trend się zmieni, czy polscy zarządzający będą częściej brali pod uwagę fundusze ESG. Na tym chciałem skończyć pierwszą część prezentacji, a teraz mam drugą. Mam pytanie, czy w ogóle jest tutaj ktoś związany z PPK, może zarządzający PPK albo pracujący dla firmy z PPK. Tutaj jeden kolega kiwa głową, więc mam nadzieję, że ja mam tutaj dwa pomysły inwestycyjne dla funduszy PPK. Mam nadzieję, że będziesz w stanie przekazać je kolegom i spotkamy się gdzieś, porozmawiamy, czy rzeczywiście to jest możliwe do przeprowadzenia. Ale dlaczego chciałem powiedzieć o funduszach PPK? Według mnie i z tego, co widać trochę też na tych danych, fundusze PPK w niedalekiej przyszłości będą największym polskim instytucjonalnym inwestorem w fundusze ETF. Dlaczego? Po pierwsze, aktywa funduszy PPK systematycznie rosną. Na ten moment wynoszą ponad 20 miliardów złotych, ale cały czas ta wartość się zmienia, bo jest to program emerytalny, program państwowy. I teraz na ten moment mamy stopień partycypacji około 35-40%. Z biegiem czasu powinien ten stopień partycypacji się zwiększać. Ale mimo tego powiedzmy niskiego wskaźnika partycypacji, cały czas widzimy, że do tych funduszy napływają środki, tak jak tutaj widać. W przeciwieństwie do funduszy akcyjnych czy funduszy mieszanych, które najczęściej skorzystają z ETF-ów, oprócz właśnie funduszy PPK, właśnie w przeciwieństwie PPK w przeciwieństwie do tych funduszy cały czas notuje napływy. No i inną kategorią są również fundusze dłużne, w tym dłużne krótkoterminowe, ale widać po funduszach PPK, że one będą coraz większe i będą stanowiły coraz większy odsetek na rynku polskich funduszy inwestycyjnych. Teraz dlaczego w ogóle fundusze PPK w co najmniej 10% inwestują w ETF-y? No wynika to po części z ustawy i z tego, w jaki sposób mogą inwestować w aktywa. Po pierwsze, ustawa obliguje fundusze PPK do tego, żeby inwestowały tylko i wyłącznie w akcje i obligacje w ustalonych proporcjach, w zależności od zdefiniowanej daty.
Czyli im dłuższa zdefiniowana data, czyli oczekiwany moment przejścia uczestnika na emeryturę, tym więcej akcji może się znajdować w takim portfelu. Ale co do akcji, co do obligacji, co do segmentów tych rynków, również zostały nałożone pewne ograniczenia. Jak widzimy dla obligacji, co najmniej 70% musi zostać zainwestowane w depozyty lub obligacje o wysokim ratingu inwestycyjnym. Jeśli chodzi o akcje, co najmniej 40% musi zostać zainwestowane w fundusze, w akcje znajdujące się w indeksie WIG20. Jeśli chodzi o pozostałe akcje polskie, to mogą one stanowić maksymalnie 30%, przy czym 20% z spółki z mWIG-u, 10% spółki ze SWIG-u i pozostałe małe. Ale ustawodawca również nałożył obowiązek inwestowania w akcje zagraniczne i akcje zagraniczne muszą stanowić przynajmniej 20% części udziałowej, czyli części akcyjnej portfela, ale dodatkowo ustawodawca nałożył obowiązek, że aktywa denominowane w walutach zagranicznych z krajów OECD nie mogą stanowić więcej niż 30%, co oznacza, że tak naprawdę ta część akcyjna zagraniczna musi się zamknąć gdzieś w tych 30%. Co mogą zrobić zarządzający funduszami PPK? Mogą skorzystać do tego, żeby zająć ekspozycję na rynki zagraniczne, mogą skorzystać z funduszy ETF czy z funduszy tradycyjnych pod warunkiem, że wskaźnik kosztów całkowitych jest na poziomie nie większym niż 0,3%. Więc to jest dosyć wymagający wskaźnik, nawet dla części ETF-ów, co zresztą widzieliśmy wcześniej na prezentacji Debory. A z perspektywy nas jako BETA ETF, jako polskiego dostawcy funduszy ETF, ważny jest zapis taki, że fundusze PPK mogą inwestować do 10% w takie fundusze, jakie my mamy, no przy czym to nie może być więcej niż 20% aktywów tych funduszy. I teraz właśnie udzielę odpowiedzi na to ostatnią odpowiedź, na którą wcześniej nie udzieliłem, znowu na tym slajdzie, który był wcześniej. Przy czym teraz już wiemy, że fundusze PPK mogą zainwestować maksymalnie 30% w ETF-y. Inwestują średnio 14%, jeżeli już inwestują, co znaczy, że jest to mniej więcej, odpowiada mniej więcej 50% maksymalnego poziomu zaangażowania w ETF-y według prawa. W co inwestują fundusze PPK? Jak sobie popatrzymy na ten wykres, na ten graf, no zobaczymy, że oczywiście głównie S&P, tak, bo to jest główny benchmark, tak? Praktycznie każdy powinien zwrócić uwagę albo mieć ten benchmark, taki produkt w swoim portfelu. W dalszej kolejności inwestują w fundusze ETF na MSCI World i MSCI Europe.
Pozostałe jakby rozwiązania stanowią już mały, mały udział, przy czym warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę obligacji praktycznie, ETF-ów na obligacje w tym portfelu PPK nie ma. Oznacza to, że fundusze PPK inwestują w taki sposób. W obligacje inwestują w sposób totalnie aktywny. W akcje polskie inwestują w sposób totalnie aktywny. W akcje zagraniczne inwestują albo w sposób aktywny, 1/3 takich funduszy to robi, albo 2/3 inwestują poprzez fundusze ETF, tylko poprzez te ETF-y na główne benchmarki. Na to warto zwrócić uwagę. I teraz ta sama tabelka, tylko w inny sposób, bo trzeba powiedzieć, w jaki sposób dokładniej inwestują w ETF-y na zagranicę. Tak naprawdę, kiedy kupują ETF na S&P 500, fundusze PPK, to jednocześnie zabezpieczają pozycję walutową. Mogą to robić, nie muszą, ale jednak zabezpieczają. Czy znacie jakiś produkt, który posiada te dwie cechy w sobie? Tutaj prowadzący dobrze pokazuje. Mamy taki produkt. Jest to produkt BETA ETF S&P 500 PLN Hedged. I rzeczywiście dzięki takiemu produktowi nawet zwykły inwestor może inwestować jak profesjonalista w funduszu PPK. Tak? Dajemy taki produkt. A jeżeli jeszcze dodamy taką cechę, że to jest produkt notowany w złotówkach na polskiej giełdzie, to spytajcie prawników, ale jest prawdopodobieństwo, że dzięki takiemu produktowi fundusze PPK mogą zwiększyć swoją ekspozycję na rynki zagraniczne powyżej tych 30%, o których wcześniej wskazałem. I to jest pierwszy pomysł inwestycyjny. Drugi pomysł inwestycyjny wiąże się bezpośrednio z tego, w jaki sposób fundusze PPK mogą inwestować na rynku akcyjnym. Tutaj spójrzmy na te pogrubione wartości. Jeżeli popatrzymy, czy to właściwie, czy na pogrubione wartości, czy na wartości średnie, w jaki sposób fundusze PPK inwestują na rynkach akcyjnych, to zobaczymy, że głównym komponentem akcyjnym są spółki z WIG-u 20, no bo to jest, takie jest prawo, to w taki sposób działa prawo. Prawo obliguje fundusze PPK do tego, żeby inwestowały większość środków akcyjnych w spółki z WIG-u 20. Ale w dalszej kolejności, na drugim miejscu są spółki zagraniczne. Tak? Fundusze PPK inwestują od kilku do kilkunastu, nawet dwudziestu kilku procent w fundusze, przepraszam, w akcje zagraniczne, czy szerzej na rynkach zagranicznych. Na pozostałych pozycjach są spółki z mWIG-u 40, gdzie fundusze PPK mogą inwestować nawet kilkanaście procent, ale jeżeli mówimy o spółkach małych i jeszcze mniejszych, zlokalizowanych w indeksie sWIG 80, czy nawet poza tym indeksem tak zwanym WIG 140, to nawet ustawowo te fundusze nie mogą inwestować dużo. Mogą maksymalnie 8%, jeżeli to jest daleka zdefiniowana data.
Inwestują trochę mniej, ale spójrzmy właśnie na te proporcje pomiędzy SWIG-iem a zagranicznymi spółkami. Tak naprawdę, jeżeli inwestujemy w spółki ze SWIG-u 80 czy poza, to taki zarządzający aktywnie, bo ja mówiłem, że na polskim rynku aktywnym fundusze PPK inwestują w sposób aktywny. Muszą przeanalizować powiedzmy 40, 80 czy więcej spółek do tego, żeby stworzyć portfel, część portfela o wartości maksymalnie 8%. Więc stąd pytanie, jeżeli inwestujemy aktywnie w SWIG, a pasywnie w spółki zagraniczne poprzez ETF-y, to może lepszym pomysłem jest uwolnienie tych zasobów czasowych czy ludzkich, zaprzestanie analizowania spółek małych polskich, a skupienie się na tym, żeby inwestować bardziej aktywnie na rynku zagranicznym, bo ten rynek zagraniczny stanowi większą część portfela. Jakie tu może być rozwiązanie? Znowu mamy, jest takie rozwiązanie BETA ETF na SWIG 80. Jest to fundusz, który przynosi zdywersyfikowaną ekspozycję właśnie na te polskie małe spółki. Przy czym, co tu warto dodać, że ten produkt w przeciwieństwie właściwie do tych spółek znajdujących się w tym indeksie jest naprawdę płynny. Naprawdę w łatwy sposób można zainwestować w te małe polskie spółki. Dużo łatwiej poprzez ETF-a, dużo taniej też, jeżeli mówimy o płynności, niż poprzez właśnie pojedynczy dobór spółek do małych spółek do portfela. I co daje nam kupno SWIG 80? Daje nam te zasoby, dzięki którym możemy się skupić na selekcji spółek z WIG-u 20 i mWIG-u 40, co zarządzający robią, ale również na analizie spółek zagranicznych, czy analizie sektorów zagranicznych, czy może na analizie zagranicznych rynków w ogóle, ogółem. I z tą jakby taką trade idea, tak, czyli pomysłem inwestycyjnym numer 2 was zostawiam po tej prezentacji. Dziękuję bardzo.